Nich jest linkowanie wewnętrzne i zewnętrzne i o tym chciałbym dzisiaj Wam powiedzieć. Wewnętrzne linkowanie to struktura linków, którą zamieszczasz w swojej witrynie, czyli na przykład jedna kategoria, opis, jest link, który prowadzi do drugiej kategorii i wtedy wskazujesz robotom Google'a to, w którą stronę mają iść, co jest dla Ciebie ważne. I to jest pierwsza rzecz, o którą warto zadbać. Druga to linkowanie zewnętrzne i tutaj pamiętaj o tym, aby linkować zewnętrznie, czyli to jest takie coś jak z artykułu na innej witrynie jest link na dane słowo kluczowe do Twojego sklepu. No to zadbaj o to, żeby rating, domain rating tej witryny, z której linkujesz, był wysoki, żeby ten serwis był wartościowy. Wtedy Google traktuje go jako serwis z większą siłą. Jeżeli linkujesz zewnętrznie z serwisów, które nic nie znaczą, które są niewartościowe, nie mają ruchu i mają niski domain, domain rating, no to wtedy narażasz się na to, że będziesz miał nawet gorsze rezultaty niż przed tym linkowaniem, gdyż Google może uznać to za spam. No i uważaj, jeżeli agencja przedstawia Ci w raportach, że daje dużo linków, nie wiesz skąd i są to na przykład niskowartościowe.